Siemano, ja jestem Kuba, czyli Skiro i tutaj mam subskrypcję, więc jeżeli tego jeszcze nie robicie, nie subskrybujecie mojego kanału, no to możecie to teraz zrobić. I pamiętajcie też o dzwonku, bo dzwonek jest mega, ale to mega ważny. A to, co się działo na dzisiejszym filmie, to jest mega, ale to mega dziwne. Raz trafiałem na spoceńców, a za chwilę trafiałem na boty, a później znowu na spoceńców. Dobieranie graczy jest generalnie zepsute, ale to zobaczycie na tym odcinku. I jeszcze tylko powiem, że jest mi mega miło, jak używacie mojego kodu SKIRO w sklepie, więc jeżeli tego jeszcze nie robisz, to możesz to teraz zrobić. Serio, mega mi to pomoże. I przechodzimy już do filmu. Mam dosłownie przepotężną lotnię, ale pasuje do skina? Pasuje. Też jest niebieska? Jest niebieska, więc jest chyba git. Generalnie to tak źle trochę wylądowałem, ale zbiorę sobie skrzynkę tutaj. Jest pompa od razu, kozacko, kozacko. I jeszcze harpun. To jest dobre połączenie, naprawdę. Byczku, a ty zamierzasz w ogóle zejść z góry, z tego domku, czy tak spędzisz tam większość gry? Ja też nie mam jakoś maców tutaj, żeby cokolwiek robić. Co on odwala? Gdzie ty jesteś? Tutaj jesteś, no właśnie, z pompą na mnie tutaj czeka. Dobra, biorę tą pompę, wolę to grać chyba. Trzeba bezpiecznie grać, nie ma co tutaj raszować jakoś głupio. Powiedział Kuba, który zraszował przed chwilą gościa. Ale to było mądre zraszowanie, tak? Tam ktoś jest, tam ktoś jest. Dobra, dostał sporo. Mamy go, ale teraz siadło, nie no, widzowie. Opłacało się ćwiczyć dzisiaj półtorej godziny na creativie. Dobra, pokonali się, pokonali się. Ty będziesz, byczku, zbierał itemy, co? Dobra, może jakiś kolapsik? Może spadniesz tak trochę na dół? Wow? No nie mogę, nie mogę z chłopem. A on tutaj... Aha, no to nieźle. Dobra, strzelaj sobie, strzelaj, ja się uleczę i wtedy możemy walczyć. Tylko najgorsze jest to, że ja nie mam maców już. Dobra, mam go tutaj. On ma dużo HP, on ma kewa. Widzowie, nic nie mogłem zrobić, nic po prostu nie mogłem zrobić. Słuchajcie widzowie, miałem grać mądrze, a mądrze tym razem nie zagrałem. Podjechałem gościa bez maców, bez potek żadnych, no nie wyszło to za dobrze. Ale tym razem wyląduję sobie na sadzie i z tego co słyszę leci to jest ze mną dużo osób. Ej, przypał jest, przypał jest i nie ma żadnej skrzynki, może tutaj będzie chociaż. Nie, też nie ma chyba, co nie? Wow, byczku, nie strzelaj do mnie, proszę. Tutaj mam ten karabin, którego strasznie nie lubię, no nie lubię po prostu nim grać. Może dlatego, że po prostu mi z niego nie idzie? Okej, dostałem, Dostałem fajną broń. Nie ma co tu dużo gadać, prawda? Jeszcze coś na blisko do spamowania, to wyrzucam. Szybkie leczonko jak zawsze i podjeżdżam tego gościa, który tam kampi na dachu. Czy on na pewno kampi na dachu? Chyba tak. Wow, ale że granaty rzucasz takie? Nie no, nie fajnie, fajnie się zachowujesz. Czekajcie, co on robi? Co on robi? Gdzie on jest? On jest tutaj gdzieś. Tutaj jesteś. Dobra, dostał. Znowu dostał. Kolego, tak chcesz się bawić? No nie wiem, jak go tutaj podjechać za bardzo, ale może tak?
No ty już musisz nie żyć, ty już musisz nie żyć. Tutaj się chowa, tutaj się chowa, no po prostu co jest? Mam go w końcu. Co jest nie tak? Ile można walczyć z jednym gościem? Czuję się jak na ręce. Serio. Może dlatego, że gram o godzinie 19, gdzie jest po prostu dużo spoceńców w Fortnite. Strzelałem się tutaj na prawo, na domku, tylko właśnie chciałem otworzyć jeszcze jedną skrzynkę, żeby dostać takie fajne itemy. Gdzie wy jesteście? Tutaj ktoś jest chyba, tak mi się wydaje, więc może granaty? Do środka coś? Wow, pode mną jest chłop. Ewidentnie. Albo go nie ma? No jak ja gram na jakiejś arence chyba. No bez kitu. Bez kitu to jest arenka. No czy ja mogę się tu zabudować? Czy ja mogę? No nie mogłem się zabudować, nie mogłem się wydostać, nic. O, ziomek nie wleciał po tą skrzynkę, jak przykro, no dosłownie jak przykro. Dostałem taką pompkę, ale że taką pompkę dostałem, oj koleżko, ale że ty sobie śpiewasz, no dobra, oszczędzę cię. Ej, ktoś do mnie strzela, ktoś do mnie strzela, skąd? Tylko skąd do mnie strzela? Mam tu byczka, wow, nie umiem strzelać, nie umiem strzelać, nie umiem strzelać. Spokojnie, spokojnie, daj mi stąd uciec, może. Nie no, spadaj stąd, spadaj, spadaj, nie ma opcji, nie ma opcji, ja cię tutaj nie wpuszczam. Ja cię to nie wpuszczam. Nie no, podjeżdżam tego chłopa ponownie. No dawaj, wychyl, wychyl tutaj. Witam cię, kumplu, witam cię. Tylko mnie teraz nie zabij, nice. Ale ty znowu tutaj... Czekaj, gdzie on jest? Kolego, nie wiem czy wiesz, ale... Czekaj, święta się skończyły, wiesz? Święta się skończyły już, a ty sobie dalej śpiewasz. Dobra, ja go dalej zostawiam. A ty! O ty, kumplu. Ty nie jesteś kumplem. Dobra, mamy go. Patrzcie, jak chciał mnie oszukać. Nie, gdzie on jest? On jest tam. Na plecy mi wbił. Czy ty to edytujesz? Czy on to edytuje? Tak, on to edytuje. On tu przyjdzie zaraz. On tu przyjdzie. Otwieraj, otwieraj. Policja. Tam ktoś jedzie, dobra. Mamy oponenta, mamy oponenta. Teraz trzeba tutaj jakiś laserek sprzedać, jak on będzie jechał autem. Byczku, tutaj jestem, tu jestem. Dostał oma white. Białe HP to jest oznaka, żeby podjeżdżać oponenta. Czy ty się teraz leczysz? On się musi leczyć, no nie ma opcji. Tak, tam jest, tam jest, tam jest. Tylko gdzie jesteś? Tutaj jesteś. O nie, ale tak biało. Ło, okej, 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 okej. Teraz cyk, cyk. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? On się tam chowa. Szybka potka. I nie ma omegi. Czy ja mówiłem, że będę grał mądrze na tym odcinku, więc teraz robię zawijkę.
Widzicie, przestałem uważać, bo stwierdziłem, że przeciwnik jest mało wymagający i zginąłem od niego. A to był taki bambolec trochę. O nie, o nie, jest już po mnie, jest już po mnie. Czekamy na niego, czekamy na niego. Dobra. Tam ktoś wszedł, dobra, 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 dobra. O, jeszcze sobie grzybki zjem, bo czemu nie? Pomyliłem pomieszczenie tak naprawdę. Dawaj, byczku, chodź tutaj, gdzie ty jesteś? Tutaj jesteś, tutaj jesteś, dobra. No jest po tobie, jest po tobie, jest po tobie. No, mam go. Szczerze to kreatywny wszedł za mocno, w sensie, wiecie, jakieś tam 1 na 1 i tak dalej. Tam jest kolejny, tam jest kolejny, dobra, wbijam tam, wbijam tam. Tędy jakoś. Witam, witam, na trzeciego. Na trzeciego, czemu nie? Trzeba zrobić szybko edycję. Wow, co jest? Broń mi się zbagowała, broń mi się zepsuła. Ej, spokojnie, spokojnie widzowie, spokojnie widzowie. To trzeba rozegrać mądrze. To trzeba rozegrać mądrze po prostu. Mam teraz bardzo duży problem, a mianowicie taki, że nie mam po prostu HP. A mam gdzieś tutaj gościa z przodu i z tyłu. Na spokojnie. Czy ja się zabudowałem, a on mnie zabił? Okej, dobra. Co to byłby za odcinek bez wylądowania na moim ulubionym po prostu Salty, więc lądujemy na Salty i aby to wyszła dobra gierka. No ale widzę, że już zepsułem lot, więc nie jest za ciekawe. Chłop impulsów nie zabrał, a przebiegł po nich. Ja nie wiem, co się tam zadziało. O, pompa, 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 widziałem pompę. Czekaj, kusza, impulsy, pompa nade mną. Dobra, to brzmi jak dobre połączenie, dobry set, co nie? Dobra, może jednak kuszy nie chcę. Czekaj, czekaj, czemu ten domek jest pusty? W sensie nikt tutaj nie wylądował, czy jak? To jest bardzo podejrzane. Uuu, pistolet krzemieniowy, biorę to zamiast impulsów. Bo generalnie on powrócił do gierki i to jest naprawdę spoko broń do jakichś podjazdów. Po prostu do wskakiwania na wyższy poziom w taki sposób. Dobra, tutaj słyszałem gościa w tym budynku, nie wiem gdzie on jest. Tutaj jest. Tutaj jest, no ewidentnie jest tutaj. A możesz otworzyć, czy ja mam otwierać? Już on schodzi coraz niżej. Czy ty się zapadasz? Wow! No to nieźle. Przestraszył mnie trochę. Ja chcę wykorzystać ten pistolet do jakiegoś podjazdu, tylko nie wiem, gdzie są ziomeczki. Tutaj chyba ktoś jest, albo był. Tam ktoś jest na górze na 100%, przed chwilą go słyszałem. Tutaj jest. Czekaj, słyszę, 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 słyszę. Tylko nie wiem gdzie. Tutaj chyba. Ty no, słyszę go, a nie widzę. Tam jest, tam jest, tam jest, dobra, widzę go. Oj, byczku, wychodzisz. To wychodź, wychodź. Ja czekam. Ja czekam. Dobra, robimy teraz tak. Cyk. Gonię go, gonię go, gonię go. Tutaj się chowa. Dostał. Dobra, robimy podjazd, podjazd. Dobra, zrobiony podjazd. Aura padła. Ale ktoś jeszcze strzelał stąd, prawda? Prawda. Ktoś strzelał stamtąd. Tam jest ten agent. Oj, byczku. Było strzelać, było strzelać. Nie, nie warto było strzelać. To nie jest bot, bo on się buduje. Ja nie wiem, co on robi. Ale wiem, co ja robię. Robię podjazd. Siema. No właśnie. Czekaj, czemu tu ziomek biegnie? Czy to był bot? Co się dzieje z tą gierką moją dzisiejszą? Co się dzieje z tą gierką? Co się dzieje z tymi ludźmi? Co się dzieje z nimi? Co jest nie tak?
Tam jakiś jeszcze kolejny strzela. Po update'cie wygląda to naprawdę interesująco, co się dzieje w tej gierce. Witam, czy ja mogę otworzyć te drzwi i tutaj wejść do środka? Ej, no ja gram jak totalny bot, ale trafiam też na boty. No fajnie, fajnie, że gierka mi się laguje jakoś. Ej, to jest bot. To jest bot. Ale że to kolejne boty? Co tu się dzieje? Epic Games, czemu jest tu tyle botów? Nie wiem, czy to są boty, czy to nie są boty, ale... Co jest nie tak? Jeszcze na Salty to nie były boty, ale tutaj? Dobra, tam jest jakiś kolejny oponent. Co się dzieje? Ej, dobra, to już jest normalny gracz, tak mi się wydaje. To już jest... To właśnie, to jest normalny gracz. No ja... Czekajcie, nie rozumiem tej gry. No nie rozumiem tej gry. Ponownie stwierdziłem, że pewnie on będzie słaby. Nagle podjeżdżam, a chłop jest dobry. Więc podsumowując, dobieranie graczy działa bardzo, ale to bardzo dziwnie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Widzimy się już w kolejnym, papa. No i cześć!